Ciepło. Trzeba było się zastanowić, jak tutaj iść. Ma pewnie z 200 lat. Tworzą na skarpie King Konga. Nauczeni wczorajszym doświadczeniem weźmiemy sobie buty do wody teraz. W razie jakby na wspinaczkę były potrzebne. Bo dzisiaj w kroksach jedziemy. Nie w tych dopiero co umytych butach. Ale jak coś, to na pewno będzie lepiej iść w butach do wody niż w kroksach. Bo sobie kurde nogi połamiemy w kroksach. W pierwszej chwili to trzeba było się zastanowić, jak tutaj iść. Ciepło. Ale ogólnie dużo lżej niż wczoraj. Aha, to Pegaz jest na drugiej górze. Na drugim jakby szczycie tej góry.
Ja. Oj, dziadek, jak tyś tu wlazł?
Nie wiem, on ma z 200 lat przecież.
Ja pierdykam.
To jest pan z obsługi tutaj, który ogarnia zabezpieczenia trasy.
Jeszcze się śmieje, kurwa, ze mnie. Jeszcze się ze mnie cedzi.
Tak, i tak jak wspomniałem przed chwilą, ma pewnie z 200 lat.
Trasa tutaj ogólnie jest ciężka, ale jest to przysłowiowy chuj w stosunku do tego, co było przy poprzedniej wspinaczce. Oni tutaj tworzą na skarpie King Konga albo jakiegoś innego rusztowania z bambusów. A tam widać, jak jest wysoko.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the.
Pół godziny do zachodu słońca. Trzeba schodzić.
Wenn es zahlt,
Ohne Video?
Nie mam pojęcia, co on powiedział. Mówię właśnie, że nie mam pojęcia, co pan do mnie powiedział. Ja wiem tylko, jak się przywitać po tych kilku dniach w Laosie. Co? Sabadi. To jest cześć, nie?
Wiem, a na co powiedział?
A ja nie wiem, co powiedział. Nie jestem w stanie tego powtórzyć. Więc odpowiedziałem mu jedynym laotańskim słowem, które znam. Taki ze mnie Laotańczyk. I tu serio dużo lepiej się wchodziło niż wczoraj, ale schodzi się gorzej niż wczoraj. I to jest bardzo dziwne.
Nie wiem, bo tam było bardzo niebezpiecznie.
Zeszliśmy. 370 metrów zrobiliśmy, czyli 10 mniej niż tamta trasa ma, ale przewyższenia 131,5 metra. 30 metrów mniej tutaj. 21 minut schodziliśmy, wchodziliśmy jakieś 24.